Zapytali Benka, co to trzynastka Tuska, a on śmiało recytuje tak. Sądy dewastują, media siłowo przejęli, bezprawie nam fundują, konstytucję łamią, obstrukcję prawną stosują. Benku, czy to koniec twojej opowieści? Niestety, nie koniec, to w głowie się nie mieści. Opozycję prześladują, polityczną zemstą dyszą, zagrożenie bezpieczeństwa państwa, edukację niszczą, ulegli wobec Brukseli i Niemca. Benku, czy to już wszystko? Niestety, nie wszystko. Niszczenie rolnictwa, zgoda na unijny pakt migracyjny i na unijny zielony ład. Czy ktoś więcej szczegółów zna? Katastrofalny stan finansów państwa, zapaść systemu ochrony zdrowia, spowolnienie rozwoju gospodarczego. Benek trzynastkę Tuska wylicza, naród tę władzę do końca rozliczy już, o już i już.